No ja nie wiem, jak mam ich usadzić na tym weselu.
Normalnie, na krzesłach, nie? <laughs>
Normalnie na krzesłach. To nie jest takie łatwe, jak ci się wydaje.
Nie przesadzasz troszeczkę?
Przecież nie usadzimy cioci Krysi obok cioci Gieni, bo one się żrą od czasów II wojny światowej.
O co, ten granat? Przecież pewnie jedna i druga już zapomniała.
To moje wesele i ja nie będę ryzykowała kolejną wojną.
Nasze.
Co ty tam szepczesz pod nosem?
Mówię tylko, że... Dobra, nieważne. Posadź ich na dwóch końcach stołu.
Darek z Magdą przy stole z młodzieżą, nie?
Czy ja wiem? Oni starzy już są w sumie, nie?
2 lata starsi od ciebie.
Ale nie lubią się z kobietą Damiana, to nie mogą zbyt blisko.
A wujek Stasiek, kojarzysz? Ten w okularach z jednym szkłem.
No, no i co z nim?
On to nikogo nie lubi. W sumie jego też nikt. To gdzie go posadzić?
A gdzie on mieszka?
Pod lasem na wiosce.
No, to najlepiej tam.
No weź. Moi rodzice obok twoich czy osobno?
A dziadkowie? Razem czy osobno?
Ej, a ile stołów tam właściwie będzie?
Ty, no i moje ciotki nie lubią na rogu siedzieć.
A ci, co najwięcej jedzą, nie mogą być przy brzegu, bo jak podadzą mięso, to wszystkie dewolaje zeżrą.
No tak, genialne.
To może zrobimy tak jak kiedyś, niech sami się usadzają.
Ta i pięcioosobowa rodzina będzie rozrzucona po całej sali.
Nie, no ja się poddaję, sam to ogarnij.
No właśnie, sama to ogarnij.